Kuźwa, bez jaj, really?
No, ha, ha.
To znowu na nich?
Nie dość, że komputerek, to jeszcze z tymi paziami, kuźwa, znowu na Gregowi.
Kurwa. Idź w pizdu na tą lewą stronę i umrzyj znowu.
I żebyś wiedział, że pójdę. Nie, teraz na prawą.
A to my na lewą wtedy trójek idziemy.
Teraz z drugiej strony chyba.
Tak.
Stańcie w bazie, za nas. Macie dużo jednostek do obrony.
Ja nie wiem, gdzie ja mam iść, ja idę przed siebie.
To nie idź pod drzewo, bo tam giniesz.
Pójdę.
<laughs>
Idziemy pod drzewo, ósemeczka.
<laughs> Ja piąteczka.
Oni będą puszować, słuchajcie, oni będą puszować tutaj, bo tu chcą ustawić artę.
Gdzie to jest? A tu, tu jest.
Tu takie niebieskie duże kółko, widzisz?
No widzę, widzę, widzę. To tam.
A narysuj coś.
A nie.
Jak ktoś mi ósemkę zajumał.
No i masz pecha.
Masz szóstkę. A ja...
To ty trójek grasz?
No ja gram, gram.
No co mówiliście, że trójek wyjebało? Mnie wyjebało.
No właśnie. Ja nie wiedziałem, bo byłem na pulpicie.
Pięknie. Gratulacje. Przynajmniej grasz. <laughs> I komander zajęty w pizdu.
Rum, bum, bum, bum.
No i fantastycznie, mam jednego pazia, który chociaż dobrze idzie.
Fantastycznie?
Fantastyczny paź.
Bo zginie z tobą.
Tego jest paziem. Ale że idzie dobrze, to jest fantastycznie. To skomplikowane jest.
Paź level dwa.
Dum, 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 dum. I burdel przy bramie. To co? Pod drzewo, nie to?
No, no.
<laughs>
To tylko jeden oddział wyślę na tę górkę, a reszta do drzewa.
W prawo.
Chociaż Gienka trochę z tyłu będę trzymał, żeby nie umarł.
Ale go nie grają konicą.
Też.
Może weźmiemy dwunastu pikemenów.
Gdzie?
To na górce, tak jak myślałem, że przyjdą. Wszyscy.
Spokojnie, spokojnie.
Ojoj. Surprise, Wajderku.
Ty, ale ty idziesz nie pod to drzewo.
Pikemani.
Jednym idziesz pod to prawidłowe.
A bo tutaj ja coś nie idą, no. O, widzisz, dobrze, że tędy nie polazłem.
To ja, ja siadłem w odwrót taktyczny.
<laughs> Na górę włazimy. O, bo tu specyfik już siedzi. Dawaj! Wbiegaj do górki.
Oła Boże, jak boli. Dobra.
Dalej, omijać mnie.
Chodź tu, chodź, bo oni są na górze.
No idę, idę.
Widzisz?
Nie, nie muszę tam do was iść, nie? Nie.
Ja tylko jednymi.
Boże, co tu za mordor. Plecy! Jezus, ile tu jest mieczy.
Mamy jeszcze C P U. Aha, no tak. Przecież. Czy mamy Roosevelta na tym.
Dobra, pakuj się na górę.
<laughs>
Na respie. Katapulty. Widać, że takie nieużywane. Kurde, no ktoś musi tego użyć.
Jezu, jest tu za dużo. Jeszcze arta we mnie pruje.
Oj, pazie, pazie. Pazie, paziulki.
Paziunos.
Trójok, obejdź dookoła, tam padł ten koleś już.
Tu?
Na dole, na dole, zejdź za, na dół.
No to schodzę na dół, nie?
W stronę postawiłem falangę, więc on nie wyjdzie.
Mordor.
Ale gościu pięknie wjechał. W ścianę.
Boże, plecy, plecy.
No ale on też ładnie wbiega w ścianę. A, już zmienili. Kiedyś można było taktycznie robić pale w grze. To znaczy w walce, teraz już nie można.
Ta stoi tutaj.
Uważaj, tam wysyłają na ciebie jeszcze więcej jednostek.
O, leci, uważaj.
Wiem, kurwa. Naprawili a, pathfinding, że on nie jest w stanie zejść na dół, nie?
Co jest, że moi tak misują?
Jedę. Chodzę tam na dół, tam na tą balistę.
Trójok, uważaj, na plecy mi wiedzie, jestem za tobą.
Ała.
O Boziu.
O Jezus.
Jak gdzie? Co, co?
Dobra, już nie wejdzie.
Ale łucznicy tu gdzieś są. Miałem niezły zasięg.
No, nie widzi mnie, ale strzela do mnie, nie? Jasne. To jeszcze. Tam się kto mnie świeci.
Kto ci świeci?
Nie wiem, ale jestem w lesie i arta do mnie bije, więc coś mnie musi świecić. Tam na dole jest ten. Tam na dole są miecze.
Gdzie? Tu?
Na dole. Przed chwilą zginąłem po drugiej stronie, na drugim wejściu.
Tu, no, tu, tu, no. No, widzą nas.
Coś świeci, nie wiadomo co. Na górze.
Idę, idę. Ale nie, ja nie zdążę.
Bo oczywiście nie ma problemu, żeby mnie dogonić, nie? To jest rzecz zupełnie naturalna.
Nie. Ja teraz co do, nie, do niego podszedłem, to mi od razu zginął ten.
Genek.
Standard.
No.
<laughs>
Standard, no ale wiesz, no... Chłopaki biją dziesiątkami, więc no sorry, nie?
No wiem.
To to, że oni sobie wezmą szóstki, to jest tak naprawdę trollowanie i nie do końca fair, no ale co zrobić? Tu jeszcze jeden, o! Pędzą wszystkim.
No tak już jest po, grze, po grze, nie?
Prosto z górki przybiegli.
Nie, to nie ma szans, jak oni mają komanderów dziesiąte tiery.
No ja wiem, no przecież kurwa wbija się we mnie bez, bez problemu, kurwa, rozbija mi pajki jednym skillem, no to sorry.
A gdy mówię, że spaziowałem, to on wtedy mi też na charge'u wjechał, to...
Mm.
Mm.
To mi siedemdziesiąt procent jednostki rozwalił.
Nie gram.
Nie gram też. Ja nie gram.